Straciliśmy gola w 93 minucie, także no nie możemy być zadowoleni, bo byliśmy naprawdę blisko, a jest tylko jeden punkt.
Wykorzystałeś w tej 23 minucie bodaj trzecią swoją sytuację dogodną do strzelenia gola, chyba najtrudniejszą z tych trzech.
No miałem taką w trzeciej minucie, nie wiem jeszcze jaka tam w pana głowie jest ta druga, to nie wiem, ale w trzeciej minucie miałem bardzo, bardzo dobrą sytuację. Nie wpadło, no cieszę się, że się zrehabilitowałem, ale no teraz po meczu mogę żałować, że nie strzeliłem wtedy na dwa, mogłoby być pozamiatane.
Tam jak Popchazek się zablokował w ostatniej chwili, tam chyba Joła odgrywał tak na piąty metr, tam jeszcze była okazja.
No to no jak to była okazja, no to okej, no tak walczyłem o piłkę, nie wywalczyłem.
Piękny,
Przemek, widać, że te bramki w Białymstoku bardzo cię cieszą.
No każda bramka mnie cieszy, no tutaj z Jagiellonią na pewno wiąże się dla mnie jakaś tam historia życiowa, ja wiem, że nie wszyscy rozumieją, czy też przeżywają to razem ze mną. Na pewno to był dla mnie jakiś tam ważny okres i przyjemnie było tak się sportowo zrewanżować po prostu.
bo to był piękny gol, ale i piękny ukłon po tym golu w kierunku trybuny głównej.
No wydaje mi się, że tutaj nic nie muszę dodawać. Wierzę też w inteligencję wszystkich widzów i no to był sportowy rewanż. Wydaje mi się, że było wszystko w porządku.
Tak naprawdę na własne życzenie, skoro prowadzimy całe spotkanie, mamy bardzo dużo sytuacji i strzelamy tylko jedną bramkę. Można powiedzieć, że z tych sytuacji, które stworzyliśmy, mogliśmy strzelić więcej, no ale nie można popełniać błędów w 93 minucie ze stałego fragmentu po raz kolejny dostajemy bramkę i tak naprawdę możemy mieć tylko i wyłącznie pretensje do siebie, do nikogo innego, bo klasowa drużyna by takiej bramki na pewno nie straciła. Byśmy mogli tak naprawdę wygrać tutaj zdecydowanie, a tak to jedziemy, będziemy jechać 400 km z głowami spuszczonymi w dół, bo tak naprawdę był to mecz sezonu i tylko zwycięstwo, można powiedzieć, dla nas było tutaj jakimś podtrzymaniem nadziei i dużej możliwości wskoczenia do pierwszej ósemki. Tak się nie zdarzyło niestety i teraz trzeba bardzo mocno pracować, bo mamy trzy ważne kolejki i trzeba złapać jak najwięcej punktów.
Przypomina mi się taki mecz z Lechią Gdańsk w tamtej rundzie, gdzie wydaje mi się, że wyglądało to podobnie. Gdzie też przegraliśmy 1-0 po beznadziejnej grze. Tak samo teraz w pierwszej połowie, nie wiem, zamiast my podejść do jakby agresywnie, na każdą piłkę iść. Wiadomo było, że ten mecz musimy początek przeatakować, to nie wiem czemu, ale Korona jakby dwa razy bardziej chciała, tak to wyglądało, nie wiem, przynajmniej u nas z boiska, bo w piłkach stykowych zawsze byliśmy albo spóźnieni, albo Korona spokojnie sobie grała i miała tę sytuację. Dopiero w drugiej połowie też nie jakiś super w naszym wykonaniu, ale przynajmniej staraliśmy się już tą piłkę pograć.
No i cieszymy się w sumie z tego remisu, bo patrząc na całe spotkanie, no było to, jak powiem, może ciężkie spotkanie w naszym wykonaniu, trudne.
Zbiórka będzie na to, żeby na tacę do kościoła dać, albo nie wiem, żeby dźwigiemu lody postawić, bo piwa chyba, no nie, piwo też już może być.
No tak jest czasami, czasami tak jest. No pamiętam ten mecz z Podbeskidziem, gdzie też w 94 i to nam strzelono bramkę, także życie czasami jest takie, że raz daje, raz oddaje, także na pewno z perspektywy tego meczu, no, nie wiem jak to ująć, no ale no, punkt jest ważny.